Zadanie jedenaste. Zadanie jedenaste jest takie troszeczkę pomieszane, bo jest tutaj tak troszeczkę inaczej w treści niż normalnie i stąd można tutaj trochę się pomieszać. Sama się troszkę pomieszałam, jak to rozwiązywałam, ale ostatecznie dało się rozwiązać. No trzeba tylko na spokojnie i, i myśleć, co się robi, bo tutaj nie jest to takie schematyczne zadanie jak zawsze. Rok temu Wojtek był trzy razy starszy od Asi. Czyli normalnie byśmy napisali, że W minus jeden, A minus jeden i zależność. Ale tutaj piszę, że oznaczamy wiek Asi rok temu literą A i to trzeba uważać, że jak piszemy, że rok temu Wojtek był trzy razy starszy od Asi, no to wiek Wojtka rok, rok temu, czyli W minus jeden, przyrównujemy do wieku Asi rok temu, tylko że wiek Asi rok temu piszemy małe a, tak? A nie duże A minus jeden, dlatego że tu piszę wiek Asi rok temu, to będzie A. No i teraz wiemy, że Wojtek rok temu był trzy razy starszy od Asi, dlatego musimy tutaj wpisać trójkę, tak? Że trzy razy ten wiek Asi to będzie wiek właśnie Wojtka rok temu. I to mamy zapisane. I teraz pytanie jest, rok temu ile miał Wojtek lat? No to miał, wychodzi, że trzy A, tak? Czyli odpowiedź B. I potem jeszcze jest pytanie, obecnie Wojtek i Asia ile mają razem lat? No to jak Wojtek rok temu miał trzy A, tak? No to teraz będzie miał o rok więcej niż rok temu, czyli będzie miał trzy A plus jeden. A yy, Asia ile będzie miała? No skoro Asia rok temu miała A, to teraz też będzie miała o rok więcej teraz, tak? Skoro rok temu miała A, więc dodajemy jej to jeden, no i sumujemy ten wiek Wojtka i wiek tej Asi teraz, no i wychodzi cztery A plus dwa, czyli odpowiedź D.